Nie wiem, jakim trzeba być potworem, żeby skrzywdzić drugiego człowieka, żeby zabić dziecko, bezbronne dziecko udusić.
Dobry wieczór. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dziś w programie Zabójca dziecka zatrzymany po czterech latach. Sprawą tą zajmowaliśmy się kilkakrotnie w naszym programie. Za chwilę nowe szczegóły tego morderstwa. Będzie też o okrutnej zbrodni z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Właśnie wtedy w bestialski sposób zamordowano dwudziestotrzyletnią studentkę z Krakowa. To jedna z najbardziej wstrząsających w historii polskiej kryminalistyki tragedii.
Dobry wieczór, Michał Fajbusiewicz, magazyn kryminalny dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Witam Państwa. Dziś przedstawię między innymi okoliczności jednej z najbardziej szokujących zbrodni w historii polskiej kryminalistyki, ale na początek dobre, no jeśli w ogóle takie słowo można w naszym programie używać, dobre wiadomości, ale zarazem sensacyjne ze Szczecina. Po czterech latach zatrzymano podejrzanego o zabójstwo dwunastoletniej Magdaleny, właśnie ze Szczecina. Sprawą tą zajmowaliśmy się już w naszym programie trzykrotnie. W studiu jest mama nieżyjącej Magdaleny. Zatrzymany dwudziestodziewięcioletni Mariusz był prawie pani sąsiadem. Czy pani podejrzewała, że to mógł być zabójca pani córki?
Rzeczywiście mieszkał w niedalekim sąsiedztwie, aczkolwiek osobiście nie znam tego człowieka. Nie podejrzewałam jego jako takiego. Podejrzane były osoby z tego środowiska patologicznego, praktycznie wszystkie, które mieszkają w naszej okolicy.
On właśnie...
Jego jako takiego nie typowałam, ja osobiście.
Ale on też był właśnie z takiego środowiska.
Był, był, tak, był z takiego środowiska i z tego co wiem, od samego początku był brany pod uwagę.
Do szczegółów tej sprawy powrócimy za kilkanaście minut w drugiej części naszego programu. A teraz o jednej z najbardziej makabrycznych zbrodni w historii polskiej kryminalistyki. Dziewczynę z tego zdjęcia, krakowską studentkę, zamordowano dziesięć lat temu w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Po latach powracamy do tej niewyjaśnionej dotąd zbrodni. Na prośbę rodziny nie podajemy personaliów ofiary, jedynie prezentujemy jej zdjęcie.
Kraków. Być może w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku miała miejsce taka sytuacja.
W Krakowie nie trudno być poetą. Studentka. Można? Co pani studiuje?
Religioznawstwo.
To chyba ciekawe studia.
Też tak myślałam. A pan? Czym pan się zajmuje?
Projektuję ubiory. Mam swoje studio.
I te buty to też pan sobie sam zaprojektował.
Nie, ale są wygodne. Andrzej.
Kaśka.
Chętnie pokazałbym ci swoje projekty. Ciekawy jestem twojego zdania.
Muszę już iść, śpieszę się na zajęcia.
Może mógłbym ci, cię jakoś odprowadzić, bo wiesz, z modelką jestem umówiony dopiero za godzinę, więc jest trochę czasu.
Idę na Grodzką.
No to dokładnie w tym samym kierunku co ja. Może przy okazji będę mógł cię wyciągnąć na wagary.
Kilka dni później małopolska policja otrzymuje zgłoszenie zaginięcia studentki, którą poznaliśmy przed chwilą. Kilkanaście tygodni później sytuacja zmienia się diametralnie. Jest szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W okolicach stopnia wodnego w Dąbiu na Wiśle znaleziono wkręconą w śrubę barki ludzką skórę. Po wielu badaniach stwierdzono, że jest to fragment zwłok studentki Katarzyny.
To znalezisko wyglądało dosyć makabrycznie, właściwie trudno to opisać słowami. Trudno było stwierdzić na początku, czy jest to właściwie skóra ludzka. Dodatkowo jeszcze skóra ta wkręciła się w śrubę barki, więc to jakby spotęgowało jej uszkodzenia. Dopiero właściwie po dokładnych oględzinach, po sekcji zwłok, można było stwierdzić, że skóra ta należy do człowieka, do kobiety i nie została wycięta przypadkowo. To znaczy sprawca miał pewien zamysł, odcinając tą skórę i zrobił to w jasno określonym celu. Jej kształt przypominał tak zwane damskie body.
Do dziś policji nie udało się ustalić sprawcy bestialskiego mordu dokonanego na krakowskiej studentce.
To nie były pierwsze studia, które przerwała, pozostałych też nie ukończyła. Nie mogła sobie znaleźć miejsca. Sprawdziliśmy na uczelni. Ostatni raz pojawiła się na zajęciach dwa tygodnie temu. To były ćwiczenia z metodologii badań humanistycznych.
Potem już się nie pojawiła.
Matka wiedziała, że przerwała studia?
Nie miała o tym pojęcia. Dziewczyna codziennie rano wychodziła z domu i mówiła, że idzie na zajęcia. Taki stan trwał do dwunastego listopada, kiedy ostatni raz wyszła z domu.
A co robiła, kiedy rzekomo była na uczelni? Miała chłopaka, jacyś znajomi?
W śledztwie ustaliliśmy, że chodziła do kina, przebywała w okolicy rynku, odwiedzała sklepy muzyczne.
Interesowali się nią jacyś mężczyźni?
Zdaje się, że nie miała zbyt wielu adoratorów. To była dziewczyna z kompleksami, taki typ introwertyczki, wrażliwa. Podobno pisała wiersze, ale trzymała je w szufladzie.
Kraków, komenda policji, blisko dziesięć lat później.
Mamy materiał z oględzin statku, ale nie jest najlepszej jakości. Zdjęcia były wykonane w styczniu dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. V H S. Przekopiowaliśmy je i zrobiliśmy korekcję obrazu, ale nie jest najlepszej jakości.
Dokładnie. To było szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Sternik łosia. Łoś to typowy pchacz rzeczny. No więc ten sternik doszedł do wniosku, że coś się musiało stać ze śrubą. Wezwali pomoc i odholowali statek do przystani. Po oględzinach okazało się, że w śrubę owinęła się skóra. Ludzka skóra.
Następnego dnia podczas penetracji dna w okolicach stopnia wodnego w Dębnie zabezpieczono resztki tkanek, a dzień później w tym samym miejscu znaleziono odciętą nogę.
To było chirurgiczne cięcie.
Z pewnością to nie był wypadek. Ktoś zrobił to ze znajomością rzeczy. Aha, to ważne. Oprócz skóry w turbinie barki były też resztki granatowego swetra. Sprawca prawdopodobnie przed wrzuceniem skóry do Wisły owinął ją w sweter ofiary.
Prawie dziesięć lat.
Sprawę przejęło Archiwum X. Przez dłuższy czas y, utrzymywano to w tajemnicy, bo nie chciano wywołać paniki.
Ludzie mieli jeszcze przed oczami Hannibala Lectera z Milczenia owiec. Myśleli, że to początek serii.
Możemy teraz porozmawiać z kimś, kto zna sprawę od początku. Zanim y, załoga holownika y, odkryła szczątki, a poszukiwania były w trakcie, doszło do pewnej sytuacji, która może mieć duży wpływ na przebieg zdarzeń.
Do rzeczy.
Zaraz po zdarzeniu, niezależnie od działań policji, matka sama na własną rękę rozpoczęła poszukiwania. Rozpytywała o córkę wśród studentów. Otrzymała też kilka telefonów. Pojawiły się informacje o tym, że dziewczynę widziano w Zakopanem, gdzie podobno świetnie się bawiła. Potem ktoś zadzwonił, że widział ją w autobusie jadącym do Wolbromia. No, pewnie pod wpływem tych informacji kobieta zdecydowała się zatrudnić detektywa. Znanego detektywa.
I wtedy się zaczęło.
Niestety. A było tak, w mieszkaniu kobiety zadzwonił telefon. Dzwonił mężczyzna.
Halo? Słucham?
Kasia prosiła, żebym do pani zadzwonił.
A dlaczego ona sama nie może zadzwonić? Proszę, niech ją pan poprosi do telefonu.
Ona nie chce z panią rozmawiać przez telefon.
Gdzie ona jest? Proszę, niech podejdzie do telefonu.
To niemożliwe. Chcę się z panią spotkać osobiście i wszystko wytłumaczyć. Będzie na panią czekać o czternastej na rynku pod Adasiem.
Halo? Halo, proszę pana!
I co, poszła?
Chciała, ale wcześniej zadzwoniła do detektywa.
I on poradził jej, żeby nie powiadamiała policji, że on weźmie sprawy w swoje ręce, że tu chodzi albo o sprawy sercowe, albo wymuszenie okupu.
No, mniej więcej. W każdym razie, zgodnie z jego sugestiami, nie poszła na spotkanie. Czekała na telefon.
Zadzwonił?
Halo, słucham?
Dlaczego nie przyszłaś?
Chcę rozmawiać z córką.
Pytałem, dlaczego nie przyszłaś.
Chcę rozmawiać z córką, niech podejdzie do telefonu.
Nie usłyszysz jej.
Po blisko dziesięciu latach powracają do tej tragedii małopolscy policjanci. Tym tropem poszli nasi telewizyjni śledczy, między innymi w rozmowie z autentycznymi policjantami z krakowskiego Archiwum X.
A to jest odosobniony przypadek, czy miały tego typu zdarzenia miejsce?
Nie, to jest jedyny przypadek na terenie Polski, a dotychczas nawet wydawało się, że jedyny przypadek w cywilizowanym kraju. Aczkolwiek ostatnio słyszałem, że podobne zdarzenie zdarzyło się w Niemczech.
A czy to jest możliwe, żeby tego dokonał ktoś bez wcześniejszego doświadczenia? To, to chyba musiał być jakiś chirurg albo lekarz.
Tak się wydaje, tak się wydaje i też początkowo też tym torem poszliśmy, że, że tutaj przy tego typu oskurowaniach y, musi działać fachowiec, tak jak potocznie się uważa.
Tak.
Zbadaliśmy to dokładnie i okazuje się, że najprawdopodobniej nasz sprawca nie miał żadnej styczności ani z chirurgią w profesjonalnym tego znaczeniu. Najprawdopodobniej, jeżeli wcześniej jakieś robił próby, jakieś nabierał doświadczenia, to były to doświadczenia na zwierzętach.
Minęło dziesięć lat, my nie wiemy, kto jest sprawcą tej zbrodni. Nie znamy dokładnie daty, kiedy jej dokonano i nie wiemy, w jakim miejscu zamordowano dziewczynę. W tym czasie zadawano sobie pytanie, czy to zabójstwo ma jakikolwiek związek z głośnym wtedy filmowym thrillerem Milczenie owiec. Czy sprawca mógł się wzorować na tym filmie?
Bez wątpienia y, trudno znaleźć podobną sprawę, w której sprawca działałby tak okrutnie.
Ale to jednocześnie charakteryzuje jego osobę i stąd mój apel do telewidzów. Jeśli na swojej drodze spotkaliście Państwo lub obecnie znacie osoby, które cechowałyby się dużym okrucieństwem, cechami sadystycznymi, a także jeśli zadawałyby zbędne cierpienia, prosimy o przekazywanie nam tych informacji. Z podobnym apelem zwracamy się także do pracowników służby więziennej, bo podejrzewamy, że być może ten mężczyzna, ten sprawca odbywa długoletnią karę pozbawienia wolności. Szczególnie chodzi tu o wychowawców i psychologów.
Ten mężczyzna umiał się posługiwać jakimiś narzędziami, nie wiem czy chirurgicznymi, może masarskimi, mówię tu rzeczy okrutne, ale, ale ta skóra była z tego co wiemy dość fachowo zdjęta. Może to człowiek, który gdzieś w jakiejś takiej branży funkcjonował. Czy to jest prawdopodobne?
Raczej nie jest to mężczyzna, który miałby styczność z medycyną, raczej z ubojem zwierząt i w tym kierunku również prowadzimy nasze ustalenie, nasze działania.
W wielkanocny poniedziałek, dwunastego kwietnia dwa tysiące czwartego roku o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć Komenda Policji Szczecin-Dąbie otrzymała zgłoszenie o zaginięciu dwunastoletniej dziewczynki Magdaleny Mackiewicz. Dziewczynka, która mieszkała w szczecińskiej dzielnicy Wielgowie, wyjechała po południu na rowerową wycieczkę wzdłuż obrzeży Puszczy Goleniowskiej. Lubiła tam jeździć, zwłaszcza na mostek nad trasą A trzy. To, że tego dnia tam była, jest pewne, gdyż z kijków ułożyła właśnie tam swoje nazwisko. Wróciła do domu o dziewiętnastej, prosząc o zgodę na jeszcze godzinną jazdę rowerem. Aby się nie spóźnić, wzięła od ojca zegarek. Magda była bardzo dobrą córką. Gdy więc nie zjawiła się w porę w domu, rodzice zaczęli podejrzewać, że musiało się jej coś przytrafić. Półtorej godziny później ich obawy przerodziły się w pewność. Magdzie przydarzyło się jakieś nieszczęście.
Punktualnie o godzinie dwudziestej jakiś taki niepokój zaczęłam czuć i, i już zaczęłam wypatrywać jej w oknie, chociaż zazwyczaj daję jej te piętnaście minut na spóźnienie. A tego dnia już, już byłam niespokojna.
Przeczucia nie myliły rodziców, chociaż poszukiwania podjęte natychmiast z pomocą znajomych, rodziny i policji, poszukiwania, które trwały do czwartej nad ranem, nie przyniosły efektów. Jednak już około godziny ósmej rano dwaj mężczyźni jadący rowerami do pracy znaleźli przy leśnej drodze łączącej Wielgowo z mostkiem nad trasą A trzy spodnie i bluzkę. Dalej w lesie leżały obnażone zwłoki dziewczynki, przykryte mchem i gałęziami.
To ja ciągle miałam taką nadzieję, że może ona... Widziałam oczyma wyobraźni, że ucieka na rowerze w majteczkach bez spodni, że może udało jej się uciec, że gdzieś jest, że gdzieś się czegoś boi.
W pewnym momencie usłyszałam krzyk męża.
Magda została uduszona. Badania nie wykazały seksualnego podłoża tego mordu. Nieznany morderca zabrał wszystko, co dziewczynka miała na sobie. Zabrał też górski rower w kolorze bordowym z napisem Forester ze skośną ramą, tak zwaną damkę. Ustalono, że w godzinach popołudniowych leśną drogą, przy której znaleziono zwłoki dziewczynki, szedł mężczyzna w wieku dwadzieścia pięć trzydzieści lat, krępy, o włosach blond ściętych na jeża. Mężczyzna ubrany był w zieloną kurtkę z jasnozielonymi pasami na ramionach oraz dżinsowe spodnie. Sporządzono dwie wersje jego portretu pamięciowego, które zamieszczamy poniżej. Policja poszukuje tego mężczyzny, gdyż nawet jeśli nie ma on z tą sprawą nic wspólnego, to jego zeznania mogłyby być dla śledztwa bardzo interesujące. Znaleziono również świadka, który około dwudziestej widział mężczyznę jadącego skrajem lasu na zbyt małym, jak dla niego, rowerze. Ze względu na dużą odległość nie można było ustalić rysopisu tego człowieka.
Dziś już wiemy, kim jest mężczyzna z tego portretu pamięciowego. Zgadza się wiek, bo mówiono cztery lata temu, że ma między dwadzieścia pięć a trzydzieści lat. Mariusz S. ma dwadzieścia dziewięć lat. A czy podobny jest do tego rysunku?
Sporządzo- Sporządzone portrety pamięciowe przez biegłych rysowników faktycznie odpowiadają wizerunkowi zatrzymanego mężczyzny. Jego wiek, wzrost, budowa ciała, sposób uczesania są to cechy bardzo zbliżone do wyglądu zatrzymanego mężczyzny.
Ta sprawa jest niezwykła z kilku powodów, chociażby dlatego, że po latach zatrzymany jest sprawca zbrodni. To w jakiś sposób państwu ulżyło, choć no, nie rozwiązało problemu tej, tej tragedii, która państwa dotknęła, ale jest niezwykła też z jeszcze jednego powodu, ponieważ ja nie pamiętam takiej sprawy, kiedy dwukrotnie robiono by te słynne badania D N A, bo pierwsze badania D N A robione przez policję nie doprowadziły do tego mężczyzny. Dlaczego?
Faktycznie ówczesne badania D N A nie pozwalały na to właśnie, żeby można było wytypować tego mężczyznę. No, nowe metody zastosowano przy prowadzeniu badań kodu D N A i tutaj uzyskaliśmy szesnaście nowych cech, które właśnie pozwoliły na to, ażeby zatrzymać tego mężczyznę.
Jak się żyje z taką świadomością, że morderca był obok, że może nawet mówił pani dzień dobry?
Nie jest to przyjemne. To jest przerażające wręcz. Kiedy człowiek sobie uświadomi, że mógł przechodzić nawet codziennie koło mordercy. Koło, koło człowieka, który jest zdolny do, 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 do takiej przemocy.
I te wszystkie dzieci, które tam wkoło mieszkają, praktycznie prawie że przechodziły koło jego domu, idąc do szkoły.
Pani jest nie pierwszy raz u nas w studiu. Mówiła pani wielokrotnie o tym, że życia córki pani nikt nie zwróci, ale najważniejsze jest zatrzymanie sprawcy, bo on gdzieś jest, mieszka, funkcjonuje i może zagrażać następnym dzieciom. To się spełniło.
To się spełniło w końcu i nareszcie. I, i tak po prostu powinno być. Miejsce mordercy jest w więzieniu, a nie na wolności.
Właściwie to, że on pochodził z rodziny patologicznej, no, sugerowało już od początku, że mógł być sprawcą tej zbrodni i to nie dawało wam, policjantom, spokoju właściwie.
Dokładnie. Cały czas policjanci wykonywali szereg czynności operacyjnych zmierzających właśnie do tego, żeby wykryć sprawcę tego bestialskiego zabójstwa. I y, zebrany materiał właśnie pozwolił na to nam, że mogliśmy go w końcu zatrzymać.
To jest jakiś nowy etap dla państwa w życiu w tej chwili? Została zamknięta jakaś karta.
Chyba jeszcze za szybko, żeby tak powiedzieć. Jest to na pewno jakaś zmiana, ale w tej chwili czekamy na wyrok. Myślę, że dopiero wtedy będzie można coś więcej powiedzieć.
Powinien to być w zasadzie wyrok dożywocia.
Dożywotniego pozbawienia wolności. Dokładnie.
Ale o tym zadecyduje sąd. Natomiast my zadecydowaliśmy w programie, że ponieważ tak nietypowo działaliście, a tak skutecznie, zwykle naszą temidę magazynu dziewięć dziewięć siedem przekazujemy telewidzom, którzy dostarczyli informacji powodujących rozwiązanie jakiejś sprawy. Tym razem chcemy ją przekazać pionowi kryminalnemu zachodniopomorskiej policji z podziękowaniem za to skuteczne działanie.
Jeśli mogę, ja również
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
od siebie bardzo chciałabym podziękować policji, ponieważ osobiście przekonałam się i, i wiem, jak bardzo panowie byli zaangażowani w tą sprawę, jak bardzo im zależało na tym, żeby złapać mordercę mojej córki.
Dziękujemy.
Komu puściłeś? Komu? Kumplowi z klatki, ale on was nie zna. Co powiedziałeś? Co powiedziałeś? Jeszcze do banku idę. Daj woluchu. Nikomu więcej?
Za tydzień przedstawię Państwu między innymi okoliczności zbrodni dokonanej w okolicach krakowskiego lotniska Balice. Liczę na Państwa obecność i pomoc.